Cześć kochani, z tej strony Renata. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszą inspiracją dla Fiori. Będę miała przyjemność tworzyć dla Was z wykrojników Agnieszki. Dzisiaj zrobimy sobie razem kartkę w formacie D L i kwiaty, ale kwiaty nie z foamiranu, jak to u mnie zwykle bywa, tylko z tkaniny. I tu Wam pokazuję wykrojniki, z których będę korzystała. To są kwiaty, które się nazywają Melisa i Fiorinki cztery. Tam są, tam jest sześć sztuk wykrojników takich malutkich. Ja wykorzystam dwa i będę właśnie robiła kwiaty z tkaniny. Ten największy jest zrobiony z dwóch tych największych kwiatków i jednego średniego, a ten średni jest z dwóch średnich i jednego małego z tych, z tych wykrojników właśnie Melisa. Do tego środki do kwiatów, no i ten, te malutkie kwiatuszki są z fiorinek. Tutaj z Wami wykonam tylko ten średni kwiatek. One robią się na tej samej zasadzie. Te, te, te jasne to jest taki bardzo jaśniutki różowy materiał. Ja go delikatnie jeszcze tuszuję na różowo, żeby nie był taki bladziutki. Ten różowy kwiatek jest z, ciem-, z ciemniejszego materiału. Też go delikatnie potuszowałam na różowo, ale tam nie wiem, czy widać to na filmie, jest jeszcze dodatkowo trochę pobielony farbą. Farbę troszeczkę rozwodniłam wodą i takim, powiedzmy, suchym pędzlem trochę pomiziałam te płatki, zanim zaczęłam je formować. I zanim zaczęłam je formować, to też poczekałam, aż wyschnie mi ta farba, tak żeby ten materiał znowu nabrał sztywności. Ten materiał jest usztywniony taką mieszanką krochmalu i kleju do tapet papierowych, ale wiem, że da się usztywnić fajnie też żelatyną materiał. Ja następnym razem muszę wypróbować właśnie żelatynę, bo myślę, że to będzie dużo szybszy sposób. Tą mieszankę gdzieś tam na jakimś kanale rosyjskim odkryłam. Podlinkuję Wam na dole kanał tej pani i przetłumaczyłam to sobie translatorem i na tyle, ile zrozumiałam, na tyle zrobiłam tą mieszankę. Coś tam wyszło. Materiał jest sztywny. I tutaj widzicie, jak sobie formuję. Formuje się, myślę, że podobnie jak kwiaty z papieru. Co prawda moje kwiaty z papieru nigdy, nigdy mi się nie podobały i I dlatego postanowiłam robić głównie z foamiranu, ale tutaj teraz mm, próbuję swoich sił z materiałem. Myślę, że jeszcze, że jeszcze kilka kwiatów z materiału w moim wykonaniu zobaczycie. Chociaż ten foamiran jakoś na razie bardziej mi leży. I tutaj w tych płatkach wyginam sobie na pensecie te, te małe płateczki i później kulką formuję do środka kwiatki. Wszystko będę sklejała na klej na gorąco. Co prawda mogłabym po prostu na, na zwykły introligatorski albo ten polimerowy, ale chcę, żeby ten klej na gorąco spowoduje mi, że szybko złapię ten materiał i od razu podniesie mi się ten kwiatek. I tu robię takie malutkie, które też troszeczkę wytuszowałam. Jeden będzie taki bardzo zwinięty, czyli po prostu kulką sobie wgniotłam ten materiał do środka. Te płateczki na zakładeczkę zrobiłam, no i ścisnęłam. A tutaj ten będzie trochę bardziej taki rozłożony, czyli najpierw odwracam sobie płatek na drugą stronę, wywinęłam kulką brzegi w drugą stronę. Mogłam to zrobić dłutkiem, ale przy takim małym kulką było mi wygodniej. No i później odwróciłam na prawą stronę i wgniotłam do środka. I tu będę sklejać na zmianę sobie te kwiatki, delikatnie przyciskając kulką właśnie, żeby, żeby od razu te płatki mi się podniosły. No i w środek będą pręciki. Ja akurat użyję takich plastikowych, z takich większych kul, to się nazywa nie czosnek, bo czosnek ma takie malutkie, drobniutkie niteczki, też taką kulką jest, chociaż też chyba w, na niektórych stronach widziałam to jako e, główki czosnku. Możecie to dostać właśnie e, u Agnieszki w takich e, dużych kompletach. E, ona ma na, w sklepie m, takie różne m, rodzaje tych pręcików i, i różnych e, fajnych habazi do kompozycji. E, to jest bardzo pomocny taki miks w tworzeniu sobie różnych kompozycji. I tutaj nie, nie obcinam sobie tej, tego pręcika, który, który włożyłam, tylko owijam sobie tą nitkę taśmą in, puf, introligatorską, wiecie co? Chyba za, kawy za mało wypiłam, taśmą florystyczną.
I najgorzej jest zacząć. Ja sobie zaczynam tak mniej więcej w połowie, trochę nawijam i później przeciągam do góry. I wtedy w tych, jak zrobię sobie taką łodyżkę tego kwiatka, to mogę później w kompozycji jakoś bardziej ją wyeksponować. Bo gdybym sobie tylko obcięła tą niteczkę, no to po prostu musiałabym jakoś gdzieś ten kwiatek przykleić, powiedzmy na płasko, a tak mogę trochę bardziej poszaleć, bo ta taśma trochę usztywniła mi tą niteczkę. Nie jest tak sztywna, jakby, jakby to było na druciku. Jeżeli macie takie pręciki malutkie na druciku, bo takie też bywają, to, to też fajny sposób, wtedy nie trzeba owijać tą taśmą, oczywiście jeżeli druciki są zielone, ale można sobie właśnie w różnych kompozycjach trochę powyginać te płatki i nadać tym naszym kompozycjom trochę przestrzenności. W tym większym kwiatku robię dziurę igłą. Mam taką dużą igłę. Można to zrobić szpikulcem, ale szpikulec, szpikulcem trzeba wrócić tak jakby, a tutaj igłą przeciągam i nie, nie niszczy mi się tak jakby ta struktura płatka. Szpikulcem jak się wraca, no to można sobie powyginać ten kwiatek niestety. Tutaj trochę za małą dziurę zrobiłam, dlatego korzystam z nożyczek, bo będę przeciągała właśnie taki jeden pręcik, ten plastikowy. Tu przydałaby mi się trzecia ręka. Ja z reguły, to Wam się przyznam, te, te pręciki pomagam sobie po prostu zębami. Mam nadzieję, że, że te moje zęby wytrzymają i, <laughs> i nigdy mi się z nimi nic nie stanie przy takim przeciąganiu pręciku. Ok, mam kwiatki. Jeszcze w międzyczasie, jak będę tworzyła kompozycję, dorobię sobie jeden taki mniejszy, różowy, jasny, trochę mniejszy niż te, które tutaj mam, bo nie pasowało mi to w kompozycji, ten, ten jeden był za duży. I tak jak widzicie, <clears throat> docięłam sobie papier. Chciałam wykorzystać tą grafikę, którą tutaj mamy, jak najbardziej wyeksponować, znaczy wyeksponować i tak później w ostatecznej kompozycji na tych, tych kwiatów z grafiki za bardzo nie widać, no ale, ale staram się wykorzystywać właśnie grafiki, żeby na nich budować kompozycję. W środku przykleiłam sobie papier, tak jak widzieliście, boki przejechałam radełkiem, a tutaj mam dwie warstwy. Jedna jest taka bardzo gładka, a tą drugą z grafiką będę przyklejała trochę niżej, tak żeby, bo gdybym przykleiła jedna na drugiej, no to tą grafikę, te kwiaty miałabym za wysoko. A tak obcięłam sobie trochę dół i mam przesuniętą grafikę tak no prawie na środek. I tutaj też wszystko przejeżdżam sobie radełkiem, tak żeby trochę podnieść te brzegi. I pierwszą warstwę przyklejam na płasko, a drugą już będę <clears throat> przyklejała na lekkim dystansie. I tutaj nie smaruję sobie bardzo tych brzegów, żeby delikatnie ta kartka odstawała, chociaż to jest pierwsza warstwa i z reguły ją przyklejam typowo na płasko, ale tutaj postanowiłam, żeby troszeczkę odstawała. No i tak jak mówiłam, druga warstwa na dystansie. Ja tutaj wykorzystuję takie, to są chyba podkładki pod ciasto, mam tego gdzieś kiedyś kupiłam za grosze i teraz wykorzystuję z reguły jako, jako dystanse właśnie w różnych pracach. Przepraszam Was z góry za, za to, że od czasu do czasu wychodzę gdzieś z kadru. Chyba za bardzo się stresowałam, żeby ten mój pierwszy film dla Fiori był, był fajny, a tutaj wyszło jak wyszło, czyli wychodzę sobie z kadru. Następnym razem muszę tą, te wszystkie pierdziółki z góry trochę przesunąć i, i inaczej ustawić sobie aparat. Ale mam nadzieję, że, że, dos-, że i tak to, co najważniejsze, czyli kwiaty, było widać, a tutaj już kompozycja i cała kartka należy do Was. Ja tutaj wykorzystuję również koronki, które uwielbiam. Jedną przykleiłam sobie pod spodem, tak żeby troszeczkę wystawała i ona też mi wystaje na brzegach delikatnie. A tutaj druga warstwa, trochę ją obcięłam tak, żeby tego tiulu nie było widać, żeby, żeby tylko, tylko tą aplikację wykorzystać. No, spod kompozycji trochę ona wystaje, chociaż no, u mnie, u mnie z reguły jak tak dokładam, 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 to później części rzeczy nie widać niestety. No ale mm, tu chodzi o to, żeby jak się przekręca kartką, to żeby, żeby te wszystkie warstwy wtedy były widoczne, żeby nie było pustych dziur, to najważniejsze, bo ja nie lubię, jak tak gdzieś tam się niby z przodu wygląda fajnie, ale jak się obróci kartką, no to wychodzi jakaś wielka dziura albo widać jakieś łączenia, jakiś klej.
<clears throat> Ja lubię, jak te kompozycje są wszędzie poupychane. Tutaj mam kilka elementów wyciętych z kolekcji. Ja sobie je dłutkiem trochę formuję. Tam sobie troszeczkę też docięłam, bo, bo nie wszystko miałam wycięte. Formuję wszystko właśnie na, na dłutkiem na gąbce i będę układała kompozycję. Większość rzeczy przyklejam na klej na gorąco, chociaż ja wolę i tak klej introligatorski lub ten klej polimerowy. On dosyć fajnie łapie. Nadaje się również do klejenia folii, tylko trzeba uważać, żeby tej folii nie pobrudzić, bo on rozpuszcza folię. Więc jak robicie jakieś shakery czy ramki, no to polimerowy się super sprawdzi, ale trzeba uważać na to, żeby nie pobrudzić folii. I on się dosyć ciągnie właśnie jak, czasami jak klej na gorąco, też takie niteczki powstają. I tu teraz będę dokładać, dokładać, jeszcze raz dokładać. Całą kompozycję opieram na tych kwiatkach właśnie z materiału. Tutaj widzicie, że próbuję sobie dopasować ten drugi jasny, ale niestety okazał się za duży w kompozycji i będę musiała dorobić sobie mniejszy. I właśnie, właśnie go tutaj sobie doklejam, niestety tego za bardzo nie widać. Docięłam sobie również mniejsze listki, bo wcześniej wycięłam, ale okazały się też jednak trochę za duże w kompozycji. W kompozycji również wykorzystuję takie plastikowe elementy, takie gałązki. One fajnie wyglądają i, i trochę nadają przestrzenności. Oprócz oczywiście takich papierowych liści. Tutaj na końcu jeszcze będę dodawała, to się chyba nazywa pieprz suszony, takie czerwone kuleczki widzicie po lewej stronie, bo one też występowały w tej kolekcji. Można było wyciąć sobie takie małe, małe kuleczki, ale ja postanowiłam, że no tamte mm, trochę by mi zginęły tu w kompozycji. Poza tym Ciężko się je wycina, e, dlatego mm, wykorzystam właśnie takie e, suszone elementy. I tu widzicie, te małe kwiatuszki mogę sobie e, tak puścić, jakby były taką e, gałązką. Tam można z takich e, małych kwiatków, jeżeli się je zrobi właśnie na, na druciku bądź na, na okręci się ten, tą niteczkę właśnie taśmą, no to można sobie je formować w różne strony i to fajnie wygląda. Można przedłużyć kompozycję, gdzieś ją właśnie wyciągnąć. Ja bardzo lubię ten efekt. Tworząc kompozycję na kartce bądź na, nie wiem, na pudełku typu Exploding Box, starajcie się obracać te swoje prace w każdą stronę, tak żeby zobaczyć właśnie, czy nie ma gdzieś jakiejś dziury, coś brzydko tam nie, nie wygląda. Mi akurat tutaj u góry wystawała ta część z papieru, taka niechlujnie trochę przeze mnie wycięta, dlatego tam upycham, upycham i jeszcze raz upycham. Tak jak widzicie, tutaj jeszcze mam dziurę na dole, którą też za chwilę będę starała się zapełnić. No i jeszcze jedna z moich ulubionych teraz wstążek, czyli Old Fashion Ribbon. Ja sobie tutaj zrobiłam taką małą kokardę, trochę ją skleiłam klejem na gorąco. No i gdzieś tu z boku w kompozycji ją wkładam, tak żeby jeszcze wyciągnąć w tą prawą stronę tą całą kompozycję. Doklejam listek, tak żeby nie było tam za, za jasno. Efekt tych niciuszków bardzo mi się podoba, bardzo lubię ich używać. Mam już dosyć duży zapas kolorystyczny i, i ostatnio w moich pracach często goszczą właśnie te wstążki. I tu jeszcze właśnie, tak jak widzicie, próbuję zapchać tą dziurkę i będę ją już tam żadnych kwiatów z tkaniny nie będę umieszczać, tylko właśnie taki element wycięty z kolekcji. Chcę, żeby on nie był przyklejony na płasko i nie będę, te, nie, żeby był efekt trzy D, nie będę tego elementu przyklejała na, na jakichś piankach bądź kawałkach tektury.
Tylko tak jak widzieliście, wzięłam sobie drucik introligatorski, taki, co ja dzisiaj mam z tym introligatorski, wiecie co, chyba ostatnio robiłam bazy albumowe yy, i, i po prostu to introligatorski, tkanina introligatorska to chyba będzie mi się yy, po nocach śniła. Yy, drucik florystyczny, wygięłam go sobie, przykleiłam do jednej części, trochę jeszcze zabezpieczyłam papierem, tak żeby, żeby mi się nie przesuwało. No i wygięłam sobie w taką, taki, taki, taki zygzaczek, no i przykleiłam do kartki. I wtedy, wtedy mam taki efekt trzy D. Nie widać tam pod spodem, pod tym elementem żadnej, żadnej tektury. I jak się spojrzy tam od dołu na tą karteczkę, no to po prostu widać kawałek tego drucika, jakby to była łodyżka od kwiatów i myślę, że to fajny efekt daje. Na koniec jeszcze postanowiłam trochę dołożyć błysku i znalazłam w swoich zasobach takie, to takie cekinki są bardzo delikatne znowu, oczywiście kuleczki i, i co tu ja jeszcze, a i na koniec jeszcze będą perełki takie różowe, znowu te takie mm, enamel drops, tak, tylko że te, te takie w płynie. I tu przyklejam sobie właśnie te cekinki na Heavy Body Gel. Trochę mi się to sypie, niestety. Gdzieś, gdzieś żyją własnym życiem te, te cekinki. Nie dokładałam do całej kartki napisu, bo nie wiem jeszcze tak naprawdę dla kogo będzie, na jaką okazję. Myślę, że jest bardzo uniwersalna i, i może być i na, na ślub, i, i na jakieś urodziny, bądź po prostu bez okazji. E, dlatego napis będzie później. Napis myślę, że dam tutaj na kwiatach. Ten kwiatek duży jest dosyć, dosyć, dosyć duży, że ten napis fajnie tam mogę go umieścić. Ok, kartka skończona. Tak się prezentuje. Trochę się na niej dzieje. Mam nadzieję, że, że Wam się spodobała moja inspiracja dla Fiori. Obiecuję, że następnym razem będzie lepiej i będzie <laughs> bardziej widać to, co, to, co robię. Już mam kilka pomysłów na, na nowe kwiaty. Teraz jeszcze będą, już są na sklepie nowe wykrojniki, więc będzie się działo. Zapraszam oczywiście na Facebooka.
I zapraszam również tutaj na mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.